Cześć, witam Cię na kanale Trening Fitness. Tutaj Paula i dzisiaj zapraszam na trening całego ciała z użyciem hantli. Jest to idealny trening do zrobienia w domu. Potrzebna będzie Ci również mata. Żeby nie przedłużać, wszystkie informacje znajdziesz na dole w opisie tego filmu. A jeśli masz ochotę, to zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi nowościami. Gotowi? Zaczynamy. Ok, zaczynamy, ustawiamy stopy szeroko, unosimy ramiona do góry, wdech. Opuść, wydech. Długi wdech nosem i wydech ustami. Ugnij nogi, wdech. Opuść ramiona, wydech. I jeszcze raz. Dłonie na biodra i step out, czyli przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę. Akcent delikatnie palcami. Proste plecy. Ściągnij łopatki do kręgosłupa, otwórz klatkę piersiową. Napięty brzuch aktywny i unosimy barki do góry. Wysoko barki. Wydech, wdech. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Przenosimy barki do tyłu. Obszerny ruch, mocne krążenia. Tak jest. Osiem, siedem, cztery, trzy, dwa. Uważaj, dłonie do brody, wysoko łokcie.
Voices.
I jeszcze wydech, wdech. Cztery, trzy, dwa i łokcie do tyłu. Obszerne krążenia ramionami. Mocno, mocno. Wyraźne koła. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Uważaj, ramię przód. Przenieś ramię do przodu. Wyciągnij rękę mocno w przód. Cztery, trzy, dwa. Uważaj, ramię w górę. Wysoko ramię. Wyciągnij mocno nad głowę.
Listen.
Cztery, trzy, dwa. Ramiona razem w tył. Mocno do tyłu. Obszerny ruch ramionami.
Pushing.
Całe ciało pracuje. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Uwaga, dłonie na biodra i unosimy kolano do góry na mocno napiętym brzuchu. Wysoko, wysoko kolano. Dawaj jeszcze.
Nine.
Cztery, trzy, dwa i dołączymy ramiona w dół. Opuszczając ramiona, unosisz kolano. Trzymaj mocny brzuch.
I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ugnij tył. Przenieś nogę do tyłu. Super, jeszcze. Noga wyraźnie ugięta. Wydech, wdech. Cztery, trzy, dwa i po dwa razy. Uwaga. I zmiana. Dwa razy uginasz nogę. Tak jest. Jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz i marsz szeroko. Maszerujemy szeroko. Super. Jeszcze, jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj stopy w miejscu. Przenieś dłonie na uda. Wysoko głowa i uważaj. Z wydechem wyprostuj nogi w kolanach. Klatka piersiowa, głowa zostają w tej samej pozycji, tylko nogi. Wydech, wdech. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz i zejdź nisko. Uważaj, teraz okrągłe plecy do góry, wciągnij pępek, rozciągamy mięśnie grzbietu i wdech. Popatrz do mnie, a kość ogonowa, czy pośladki zadzieramy do góry. Wydech i wdech. Jedziemy razem troszeczkę szybciej. Wydech, wdech, wydech, wdech. I jeszcze cztery, trzy, dwa i kręg po kręgu do góry. Na końcu barki, głowa rozluźnij. Pięknie. Głęboki wdech, wydech. I jeszcze raz długi wdech nosem i wydech ustami. Super, bierzemy hantle i przed nami część główna tego treningu. Hantle w dłoń i przed nami pierwsze ćwiczenie. Stopy troszeczkę szerzej niż biodra. Przysiad, wracając, wypychamy hantle nad głowę i jedziemy razem.
Two, one, go.
Wdech, wydech. Trzymaj proste plecy cały czas. Aktywny brzuch. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech, wydech. Dociśnij mocno pięty do podłogi, ok? I wyobraź sobie, że opuszczasz pośladki na niewidoczne krzesło, które jest za nami.
Halfway there.
Czyli mocno wypychasz biodra do tyłu. Pochyl tułów, proste plecy i góra. Jeszcze wdech, wydech, wdech, wydech.
Jak tam?
Three, two, one, rest.
Ostatni raz przed nami. Pięknie, super. Ok, teraz moi drodzy, lunge do boku, czyli wykrok w bok. Kolano zostaje nad kostką, biodra daleko do tyłu, przeciwna ręka do nogi, wracasz, ramiona do boku.
Two, one, go.
Tylko jedna strona, ok? Hop i góra. Wdech i wydech. Ściągnij łopatki do kręgosłupa, proste plecy, ok? Pamiętamy o prawidłowej postawie. Ok, jeszcze razem.
Halfway there.
Wyraźnie ugnij nogę, biodra daleko do tyłu. Jeszcze. Wdech nosem, wydech ustami.
Three, two, one, rest.
Mamy to, cudownie. Ok, zmieniamy stronę. Dokładnie to samo ćwiczenie. Zróbmy raz powoli. Biodra daleko do tyłu. Wracasz. Ramiona bok, ok?
Two, one, go.
Uwaga. Jedziemy razem. Hop. I góra. Dół. I góra. Ekstra. Wdech. Wydech. Biodra daleko do tyłu, wyraźnie uginaj nogę.
Halfway there.
Niech popracuje pośladek. Hop. Bok. Przed nami ostatnie powtórzenia.
Three, two, one, rest.
Okej, super. Mamy to świetnie. Rozluźnij ramiona i rozluźnij barki. Teraz stopy troszeczkę niż, niżej niż biodra. Łączymy hantle, unosimy do góry. Francuskie wyciskanie, opuść tułów i prostujemy ramiona.
Two, one, go.
Ok? Góra, ugnij, zostaw i wyprostuj ramiona. Oba ćwiczenia modelują tricepsy. Nie spiesz się, powolutku, ok, dokładnie, wysoko łokcie. Wdech, wydech.
Halfway there.
Wdech nosem, wydech ustami. Cudownie, jeszcze. Dół, wyprostuj. Jak tam?
Ostatni raz, moi drodzy.
Two, one. Rest.
Okej, pięknie, rozluźnij. Teraz stańmy do siebie bokiem. Kolejne ćwiczenie, tutaj skupiamy się typowo na dolnych partiach ciała. Robimy zakrok w tył. Uważaj, ciężar ciała zostaje na nodze z przodu, noga do tyłu.
Two, one, go.
Przenosisz po skosie do tyłu i wracasz. Tylko jedna noga, ok? I uwaga, nie spieszymy się, powolutku. Dół i dołącz. Tył, po skosie, do tyłu i dołącz. Jeszcze.
Halfway there.
Hop. Super. Muszę Wam powiedzieć, że na piasku jest dodatkowo atrakcyjnie. Ćwiczymy jeszcze balans. Nie polecam. Dawaj, proste plecy, mocny brzuch. Hop.
Three, two, one.
Skos, tył i dołącz.
Rest.
Ok, rozluźnij. Druga noga, dokładnie to samo ćwiczenie. Ćwiczymy powoli, dokładnie. Pamiętaj, że ciężar ciała jest wyraźnie z przodu. Nie przenoś ciężaru ciała do tyłu, ok?
Two, one, go.
Wszystko czujemy z przodu. I jedziemy. Hop. Skos. Tył. I dołącz. Proste plecy. Tył. Skos. Tył. I dołącz. Tył. Skos. Tył. I dołącz.
Halfway there.
Jak tam? Hop. Góra. Jeszcze, jeszcze razem. Do tyłu. Po skosie. Do tyłu. I dołącz. Tył. Po skosie.
Three, two, one.
Do tyłu. I dołącz.
Rest.
Pięknie. Rozluźnij. Ostatnie ćwiczenie w pozycji stojącej. Unosimy ramiona do góry. I uwaga, teraz po skosie łączymy kolano i łokieć, unosząc nogę do góry.
Two, one, go.
Mocno napinasz brzuch. Jeszcze wydech, wdech. Dawaj jeszcze wydech, wdech, wydech, wdech.
Halfway there.
Do końca, do końca. Jak tam? Ostatnie powtórzenia. Mocny brzuch.
Three, two, one.
Ostatni raz. I luz.
Rest.
Teraz przechodzimy do klęku. Od razu opuść kolana, kolana na szerokość bioder. Wypchnij biodra do tyłu, napięty. Pochyl delikatnie tułów na napiętym brzuchu i robimy wiosłowanie.
Two, one. Go.
Ciągniemy hantle do naszych żeber, a łokcie daleko do tyłu. Łokcie daleko w tył. Napnij brzuch. Klatka piersiowa do przodu. Ściągnij łopatki. I jeszcze wydech, wdech. Wydech ustami, wdech nosem.
Halfway there.
Do końca, do końca. Ostatnie piętnaście sekund jedziesz. Wydech, wdech. Tak jest. Trzy, dwa i luz.
Three, two, one.
Ok, teraz odkładamy jeden ciężarek, drugi przenosimy pod kolano.
Rest.
Przenieś pod kolano wygodnie. Noga jest ugięta, stopa zadarta do siebie, ale postaraj się nie napinać zbyt mocno łydki, ok? Luźniutko tutaj.
Two, one.
Natomiast skupiamy się na pośladku.
Go.
I co robimy? Unosimy nogę, trzy pulsy do góry i opuszczamy w dół. Możesz zejść również na przedramiona, zwłaszcza jeśli masz problemy z nadgarstkami. To będzie bardziej komfortowa pozycja. Pamiętaj o prostych plecach, mocnym brzuchu, czyli nie wyginamy się tutaj. Pracujemy w stawie biodrowym. Dwa, trzy i dół.
Halfway there.
Mocny pośladek. I jeszcze raz, dwa, trzy i dół. I dół.
Three, two, one. Rest.
Ok, pięknie. Zmieniamy nogę. Ciężarek pod drugie kolano. Jesteśmy na przedramionach. Mocny brzuch, podciągnij pępek, ściągnij łopatki.
Two, one.
Ok?
Go.
I lecimy razem. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy. Mocny pośladek. Stabilne plecy, mocny brzuch. Dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Halfway there.
Raz, dwa, trzy i ostatni.
Żartowałam, jeszcze piętnaście sekund. Dawaj. Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz już naprawdę ostatni raz.
Three, two, one.
Mocny pośladek i dół. Ekstra, super.
Rest.
Bierzemy hantle, moi drodzy, i przechodzimy do leżenia tyłem. Na plecach. Nogi ugięte w kolanach.
Two, one.
Unosimy jedną nogę do góry i teraz uwaga, mocno odpychając się od pięty, unosisz biodra do góry i łączysz hantle nad klatką piersiową.
Go.
Jeszcze. Wybijaj się mocno od pięty do góry. A nogę przyciągaj mocno na siebie, ok? Wydech, wdech. I jeszcze.
Halfway there.
Dawaj, mocno pracuje pośladek, pracuje tył uda. Dawaj jeszcze ze mną. Do końca, do końca.
Three, two, one. Rest.
Pięknie, tak jest. Zamieniamy nogę. Uwaga, postaw stopę dokładnie na tej samej wysokości. Druga noga do góry. Pamiętaj, mocno kolano na siebie. Wyraźnie od pięty odpychasz się do góry.
Two, one.
Szeroko łokcie.
Go.
I lecimy razem. Mocny brzuch. Wydech, wdech. Jeszcze. Góra i dół. Wydech, wdech.
Halfway there.
Ostatnie powtórzenia przed nami. Góra i dół. Wydech, wdech.
Three, two, one.
Okej, pięknie, rozluźnij.
Rest.
I uwaga, teraz stopy zostają na macie. Przed nami ostatnie ćwiczenie. Ćwiczenie na mięśnie brzucha. Łączymy hantle. Wdech nosem. Wydech ustami. Przednosisz hantle nad uda.
Two, one. Go.
Wdech, nie opuszczaj głowy, tylko łopatki. I wracamy do góry. Jedziemy. Postaraj się oderwać łopatki od maty. Wdech jest na dole, wydech jest u góry.
Halfway there.
Wdech i wydech. Jeszcze, jeszcze.
Three, two, one.
Ostatnie.
Rest.
Trzy, dwa i luz. Pięknie. Tak jak napisałam Ci w opisie tego filmu, jeśli czujesz się na siłach, śmiało powtórz całość jeszcze raz. Wystarczy, że cofniesz się do części głównej. A teraz przed nami króciutkie rozciąganie. Przejdź do pozycji leżącej, wyciągnij delikatnie pośladki do przodu, tak żeby mocno docisnąć również odcinek krzyżowy, lędźwiowy do maty. Wyciągnij ramiona do tyłu, długi wdech. Odciągnij żebra od bioder i z wydechem przenieś ramiona do przodu. Wdech i wydech. I jeszcze raz długi wdech. I z wydechem przyciągnij jedno kolano do klatki piersiowej, drugą nogę wyprostuj i opuść w dół. Przyciągnij nogę jak najbliżej do siebie. Spokojnie oddychaj. Drugą nogę pociągnij jak najdalej do przodu. Chcemy też poczuć rozciąganie z przodu biodra. I oczywiście rozciągamy pośladek drugiej nogi. Spokojny oddech. Przenieś teraz ramię po tej samej stronie prosto do boku. Przeciwną dłonią przyciągnij kolano do środka. Zrób duży skręt. Pociągnij nogę jak najniżej w dół. Łopatki przyklejone do maty. Ok, wdech, z wydechem powolutku wracamy do pozycji. Opuść nogę, wyciągnij ramiona do tyłu, długi wdech. Z wydechem przyciągamy kolano. Mocno przyciągnij nogę na siebie, a drugą nogę pociągnij jak najdalej do przodu. Pięta w przód, rozciąganie z przodu biodra. I spokojnie oddychaj. Świetnie, teraz ramię po tej samej stronie przenosimy do boku. Przeciwną dłonią przyciągnij kolano do środka. Zrób duży skręt, łopatki przyklejone do maty.
Spokojnie oddychaj. Spokojny oddech. Wdech, z wydechem rozluźnij powolutku. Przejdź do leżenia bokiem. Przenieś dłoń pod głowę. Noga prosta, powolutku ugięta. Chwytamy za kostkę, przyciągamy piętę do pośladka, a jeśli czujesz się na siłach, pociągnij kolano odrobinę dalej do tyłu, ale nie odchylając bioder, ok? Chcemy poczuć wyraźne rozciąganie z przodu uda. Spokojny oddech. Wdech i wydech. Wdech nosem, z wydechem powolutku rozluźnij. Teraz obracając się zmieniamy stronę. Przez chwileczkę się nie widzimy. Tak samo. Pięta do pośladka, przenieś nogę do tyłu. Poczuj rozciąganie z przodu uda. Wdech nosem, z wydechem powolutku rozluźnij nogę, przenieś dłoń do przodu i napinając mięśnie brzucha powoli przechodzimy do siadu. Usiądźmy skrzyżnie, przodem do siebie. Przenieś ramiona szeroko do boku, długi wdech. Otwórz klatkę piersiową. Z wydechem opuść jedną dłoń na matę blisko biodra, drugie ramię przenieś nad głową, zrób skłon. Rozciągnij cały bok. Wróć do góry. Wdech i wydech. Przenieś ramiona do przodu. Wydech ustami. Rozciągnij łopatki. Łopatki daleko od siebie. Rozciągamy mięśnie grzbietu. Przenieś ramiona szeroko do boku. Wdech. Otwórz klatkę piersiową i z wydechem druga strona. Dłoń blisko biodra, ramię nad głową. Wypchnij klatkę piersiową w przód. Spokojny oddech.
Wdech nosem, z wydechem powoli rozluźnij, rozluźnij ramiona, barki, wyciągnij jedno ramię do przodu, chwyć drugą dłonią i pociągnij po skosie w dół. Rozciągamy mięsień naramienny. Spokojny oddech. Wdech i z wydechem zmień stronę. Ramię do przodu, chwyć dłonią i po skosie opuść w dół. Spokojnie oddychaj. Wdech i z wydechem rozluźnij. Rozluźnij ramiona i barki. Wyciągnij ramiona do góry, długi wdech. Opuść wydech i jeszcze raz długi wdech nosem. Wydech ustami, rozluźnij i bardzo dziękuję Ci za wspólny trening.